Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w nowym programie Telepyrek. Mamy dla Państwa informacje z całego świata, ale na początek informacje z kraju. W kraju dzieje się tak wiele rzeczy, że nie wiemy, od czego zacząć, ale postaramy się przedstawić najważniejsze informacje. Na początek informacje ze stolicy. W Warszawie otwarto nowy aquapark. Największy na świecie. Wielu kierowców nie spodobała się ta decyzja pani prezydent. Nasz korespondent przedstawi wywiad z mieszkańcem Warszawy.
Dzień dobry, tu z tej strony Adrian Krowa. Przed nami widzimy mieszkańca Warszawy, który widział, nieprawdaż, zdarzenie, które niedawno się wydarzyło. Co powiesz nam o tym wydarzeniu?
A już wyciągam mikrofon tylko.
Dobrze, dobrze.
No zalało, no woda była.
No to czyli ten czynnik, tak ogólnie woda, chema, tak? To przyczyniło się do zalania.
Znaczy nie do końca, bo jeszcze ziemia i hemoglobina głównie, bo to nie jest tak, że tam zalało czy nie zalało, po prostu zalało i to nie można tak mówić, że to tak, a to albo nie i po prostu woda jest i tutaj widzimy, sam samochód stoi, jak mam wyjechać? No woda przede wszystkim.
Woda. Ale słyszałem, że jeszcze przyczyniły się do tego jeszcze proszki.
No tak, no chema, głównie chema, chema, tak, tak.
W naszym kraju wciąż słychać negatywne głosy w związku z kontrowersyjną ustawą śmieciową. Przeprowadzimy wywiad z mieszkańcem naszego miasta.
A teraz ustawa śmieciowa.
Dzień dobry, nazywam się Ustawa Śmieciowa. Mam kilka miesięcy. Moi rodzice piją. Jest mi bardzo ciężko w domu. Czy pozwolicie mi przejść?
Kuba Wojewódzki.
Myślę, że tak.
Tatiana Okupnik.
Jestem na tak.
Czesław Mozil.
Tak.
Trzy razy na tak, przechodzisz na bruk.
Jest! Jest!
Dobra.
Kolejny nieudany zamach na urzędników. Islamizacja się szerzy.
Jedna z naszych ukrytych kamer zarejestrowała zamachowca. Policja już jest na jego tropie.
Ocieplenia, czy prawda czy mit? Rosyjscy naukowcy obalają twierdzenia Amerykanów. Według nich zjawisko globalnego ocieplenia zostaje wyparte przez globalne ochłodzenie. A teraz sport. Najmansi bez trenera. Stanisław C. został zwolniony. Obowiązki trenera pełni Mateusz L. Finały NBA trwają. Prosto z Ameryki Artur Max Bronco.
Witamy Państwa w klimatyzowanej sali w San Antonio w Teksasie. Dzisiejszej nocy rozegrał się tutaj piąty mecz serii finałów NBA. Miami Heat kontra San Antonio Spurs. Wygrała lokalna ekipa 114-104. Kibice wciąż żyją w euforii tego meczu. Prosto, mówię jak jest, prosto dla Państwa z Teksasu, w San Antonio, Teksasie, Artur Max Bronco.
Neymar oficjalnie został zawodnikiem Barcelony. Gwiazda Barcelony, Leo Messi oraz jego ojciec zostali oskarżeni o oszustwo podatkowe. Zdaniem prokuratury Messi z ojcem nie zapłacili podatku o sumie 4 milionów euro. A teraz zapraszam na pogodę.
Witamy Państwa w San Siro, mamy dla Państwa prognozę pogody. Jak widać, niestety pogoda dzisiaj nie dopisuje, pada deszcz, w każdej chwili pogoda może się zmienić, możemy zastać burzę. Jest bardzo palno dzisiaj, ponad 800 hektopaskali, a tak dokładnie 828. Prognoza pogody na jutro, deszcz w całym kraju, mogą być przelotne opady śniegu. Więcej prognozy pogody już jutro, zapraszamy do Telepyrki.
Za uwagę. Zapraszamy jutro na 19 do TV Pyrek.